Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Stój, kurwa, kurka, kurka!
Stój!
Otwieraj!
No to jestem z powrotem. Jedziemy dalej. Opowiastki o strzelectwie obronnym. Jak? Zaczniemy może od tego, jak opowiem Wam, jak, jakie sposoby są przenoszenia broni. No bo ten sposób przenoszenia broni będzie zależny od tego, co będziemy robili. Co będziemy robili, gdzie będziemy szli. To do tego musimy dopasować broń. Ja mam kilka sposobów. Lubię saszetkę, którą sobie zakładam pod pachę i wkładam sobie broń do saszeteczki. Kilka razy tak robiłem, nawet pracując, opiekując się pewnymi osobami. Broń jest elegancko, mogę sobie fajnie jechać, nic mi nie przeszkadza, nic mnie nie uwiera. Oczywiście magazynki też tutaj mam drugą komorę do, i do tej komory sobie kładę magazynki. Uwielbiam tak, szczególnie jeśli jest praca w samochodzie i przy garniturze. Jak wyjęcie broni, no to będzie następny film. Czyli to jest pierwsza opcja, saszetka. Druga opcja, mamy nereczkę. Nereczkę, do której wkładamy sobie, chyba najbardziej popularna, najbardziej popularna. Wkładamy, o, i sobie siedzimy i mam, tak jak tu widzicie, mam nadzieję widać, o, jak potrzeba, odsuwamy, ale o tym, co jak wyjmujemy, to będzie następny film. Nereczka. I to, co mówiłem wcześniej, jak saszeteczka była wygodna nereczka, no ja osobiście nie, nie lubię, jak mnie coś tutaj ciśnie na, na brzuchu, e, jeszcze pas przez samochód, tu uwiera e, w talerz biodrowy, jest to ok, fajne na pół godziny, ale jeśli chodzi o dłuższą, dłuższe działanie, no jest, jest, wolę saszeteczkę, no i szczególnie jak mamy garniturek i tak dalej, nie? To, to no, trochę do garniturku nie, nie wypada takiej saszetki zakładać. To jest druga opcja. Trzecia opcja, no to chyba Wam najbardziej znana. Kaburka zewnętrzna.
No niestety, no, ma swoje plusy, ma swoje minusy. Dobrze widzicie, ona odstaje, e, czyli już żadnych obcisłych, e, obcisłych t-shirtów bym nie mógł założyć. Wszystko by musiało być luźne, żebym mógł w odpowiedniej chwili, w odpowiednim momencie odpowiednio ją e, wyciągnąć. E, następna taka kaburka, która chwyta za, za osłonę języka spustowego, to jest kaburka taka wewnętrzna. Ona może być przypinana na pas, tak jak widzicie tutaj, ona jest przypinana na pas. Ja tutaj, tak jak widzicie, siedzę, siedzę w krótkich spodenkach i widzicie, że już ta kabura no nie pasuje do tego. Nie pasuje, bo jest niewygodnie. Tak samo ta kabura zewnętrzna też do tego by nie pasowała, bo, bo by było niewygodnie i tyle. I by przede wszystkim ta odstawała, tak jak ta. No, widać, że no tak powiedzmy w miarę tego nie widać, ale nie preferuję tego typu, szczególnie do samochodu, bo zobaczcie, jak sobie ukucnę, to celuję, celuję lufa wiadomo w co, wszyscy <laughs> dobrze widzą. Szczególnie ci, którzy chodzą z tą bronią przeładowaną, jest to, jest to wiadomo, bardzo dyskusyjne. A poza tym próbowałem tak jeździć, uwierzcie mi, godzina jazdy, czy pół, nie no, nawet pół godziny jazdy i po prostu jest niewygodnie i tyle. I to jest kolejny sposób noszenia broni. Jest jeszcze sposób taki, że po prostu sobie kładę broń do plecaka, mały plecaczek, na, na plecy sobie go zarzucam i, i tyle. I sobie idę tam, gdzie mam iść, nie wiem, na plażę, do kościoła, czy nie wiem, gdziekolwiek. I tyle na, te, na temat, jak to, jak to, jak to można nosić broń po cywilnemu. Trzymajcie się, heja.
Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko.
Mój kurwa, to kurka! Otwieraj!